Hala Koło w Warszawie była kolejnym przystankiem koszykarzy Anwilu Włocławek w rozgrywkach Polskiej Ligi Koszykówki. Przystankiem, na którym kolejną przeszkodą do pokonania był zespół gospodarzy Polonia Azbud Warszawa. Zespół, który choć w dotychczasowych meczach nie zachwycał, to jednak we własnej hali nieraz potrafił utrzeć nosa faworytom. Jak ciężko wygrywa się w meczach z Polonią Azbud rozgrywanych w Warszawie, przekonali się przecież także nieraz sami włocławianie. Początek meczu to bardzo dobra postawa Alexa Dana i jego dwa punkty, a potem popis gry jak zwykle skutecznego Nikoli Jovanovicia, który najpierw trafił za dwa, a potem dołożył kolejne oczka, trafiając do kosza zza linii sześć dwadzieścia pięć. Jednak Polonia tego dnia też była bardzo skuteczna z dystansu. Punkty zza łuku na konto czarnych koszul dorzucili Josh Alexander oraz Eddie Miller. Wymiana ciosów trwała w najlepsze, a kolejne punkty, również z dystansu dla Anwilu zdobył Bartek Wołoszyn. Tak ofensywna gra obu drużyn mogła podobać się kibicom, których spora grupa przybyła do stolicy z Włocławka. Ilością skutecznych rzutów z dystansu, które oddali tego dnia koszykarze obydwu drużyn, można by spokojnie obdzielić kilka ligowych spotkań. W kolejnych minutach z dystansu trafili bowiem Miller, Jovanović i jeszcze raz Miller. Na koniec kwarty jeszcze jedna ładna dwójkowa akcja Joyce'a z Jovanoviciem i pierwsze dziesięć minut kończy się prowadzeniem Polonii dwadzieścia siedem do dwudziestu czterech. W drugiej kwarcie w Anwilu za Drew Joyce'a pojawił się Krzysztof Szubarga, który błyskawicznie przypomniał o sobie rywalom. W odpowiedzi kolejna skuteczna akcja Ediego Millera. Jednak w Anwilu, podobnie jak Szubarga, swoją obecność na parkiecie szybko zasygnalizowali Mujo Tulikowicz, trafiając za dwa, oraz Rashard Sullivan, który zrobił to w niezwykle efektowny sposób. Do kolegów z drużyny dostosował się także Kamil Hanas, który również zaakcentował to, że potrafi godnie w zdobywaniu punktów zastąpić Andrzeja Plutę. Kosz za kosz, punkt za punkt. W Polonii punktuje Nana, w Anwilu po raz kolejny Szubarga. Do przerwy to Anwil na prowadzeniu czterdzieści osiem do czterdziestu pięciu. Jako że przez dwadzieścia minut pierwszej połowy żadnemu z zespołów nie udało się uzyskać przewagi większej niż cztery punkty, przed trzecią kwartą trenerzy bardzo chętnie korzystali z tablic i pisaków, starając się, by to, co przy ich pomocy narysowali, zawodnicy przenieśli na parkiet. Z wysokiego C zaczęła Polonia, w której mimo zmiany stron nie zmieniła się skuteczność za trzy Ediego Millera. Jednak Anwil, w którym kolejne punkty zapisali na swoje konto Alex Dunn i Andrzej Pluta, nie dawał za wygraną, a wynik cały czas oscylował w okolicach remisu. Nawet szamański taniec Wojciecha Kamińskiego, ani też dwie trójki Nowakowskiego nie pozwoliły gospodarzom na uzyskanie przewagi nad zespołem włocławskim, bowiem po trzech kwartach to Anwil prowadził sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu, a zachowanie na ławce rezerwowych Anwilu sugerowało to, że o końcowy wynik możemy być spokojni.
Niestety, jak się później okazało, miało być zupełnie inaczej. Miłe złego początki, tak można powiedzieć o punktach Mujo Tuljkovicia, które rozpoczęły ostatnią kwartę pojedynku Polonii z Anwilem, bowiem już za chwilę najpierw Brandon Hughes, a później Przemysław Frasunkiewicz celną trójką wprawili w ekstazę warszawskich kibiców. I kiedy już wydawało się, że Polonia tym razem odskoczy, a przewagę warszawian podwyższył jeszcze Eddie Miller, szybką trójką odpowiedział rozgrywający Anwilu Krzysztof Szubarga, który w ten sposób nieco uciszył rozentuzjazmowanych kibiców gospodarzy. Niestety nie na długo, bowiem szybka trójka Josha Aleksandra pozwoliła Polonii uzyskać sześciopunktową przewagę, której włocławianie, mimo akcji dwa plus jeden Krzysztofa Szubargi, nie zdołali już odrobić. Straty próbował jeszcze co prawda zmniejszyć Kamil Chanas, jednak tego dnia Anwilowi po raz trzeci w tym sezonie przyszło niestety przełknąć gorycz porażki. Polonia wygrała osiemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu jeden dzięki lepszej skuteczności w decydujących momentach spotkania, a także dzięki znakomitej dyspozycji Ediego Millera, który tego dnia zdobył dwadzieścia pięć punktów, sześciokrotnie trafiając zza linii sześć dwadzieścia pięć.